Witajcie. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej tekstowi, który, no cóż, powstał z bardzo silnych emocji. Z gniewu, z bólu, ale też z takiego poczucia obywatelskiego obowiązku.
Mówimy oczywiście o pieśni o spustoszeniu Podola Jana Kochanowskiego. To rzeczywiście utwór, który trochę się wyróżnia w jego dorobku.
Wyróżnia się, bo pokazuje nam Kochanowskiego nie tylko jako tego, wiesz, mistrza słowa, filozofa.
Tak, tego od fraszek czy trenów.
Właśnie. Ale jako kogoś, kto był głęboko zaangażowany w to, co działo się w kraju, w losy Rzeczypospolitej.
Kogoś, kto uważał, że poezja, że pióro, no może i wręcz powinno służyć państwu, że ma realny wpływ.
Dokładnie, mamy tu poetę, który reaguje na bardzo konkretne, no dramatyczne wydarzenia. Nie siedzi gdzieś z boku.
W swojej wieży z kości słoniowej, jak to się mówi.
Tak, tylko zabiera głos, próbuje jakoś wpłynąć na ludzi, wstrząsnąć ich sumieniami.
I dzisiaj właśnie spróbujemy to zgłębić, dlaczego ten głos był wtedy tak potrzebny. Co się właściwie stało na tym Podolu, jak Kochanowski to opisał i no co chciał osiągnąć, jakie było to jego przesłanie.
Przejdziemy przez ten utwór krok po kroku. Postaramy się, żeby ten język Kochanowskiego, czasami trochę już dla nas trudny, stał się bardziej zrozumiały, jak na lekcji.
Archaiczny, tak?
No to może zacznijmy od początku, od tych wydarzeń. Co się właściwie działo w Polsce, powiedzmy, w 1575 roku?
To był naprawdę trudny moment dla państwa. Mieliśmy świeżo wybranego króla, Henryka Walezego, który, no mówiąc tak obrazowo, po prostu uciekł.
Spakował walizki i pojechał do Francji.
Dokładnie, żeby objąć tamtejszy tron. No i Rzeczpospolita została bez króla. A bezkrólewie to zawsze był, no, chaos. Osłabienie władzy, jakieś wewnętrzne spory, kłótnie.
Idealna sytuacja dla sąsiadów, żeby coś ugrać, prawda? Wykorzystać tę słabość.
Niestety. I tak się stało. Tę okazję wykorzystali Tatarzy. Oni działali wtedy jako lennicy, czyli powiedzmy poddani Imperium Osmańskiego,
Turcji?
tak, Turcji. I właśnie w 1575 roku zrobili potężny, straszliwy najazd na Podole. To były te południowo-wschodnie ziemie Rzeczypospolitej. Żyzne, ale, no cóż, słabo bronione.
Ogrom nieszczęścia i, no nie owiajmy w bawełnę, hańby dla państwa, to sprowokowało Kochanowskiego.
Hańby właśnie. Dokładnie. To była jego taka bezpośrednia, bardzo emocjonalna reakcja.
Ale co ważne, to nie jest tylko taki, wiesz, lament, płacz nad rozlanym mlekiem.
Aha.
Kochanowski opisuje ten dramat, ale zaraz potem przechodzi do analizy przyczyn. I co ważniejsze, proponuje konkretne działania. Chce, żeby to się nie powtórzyło.
Dobrze, to wejdźmy w takim razie w sam tekst. Jak poeta oddaje tę grozę? Już sam początek jest, wydaje mi się, bardzo mocny. Uderza od razu, prawda? Pierwsze słowa. Wieczna sromota i nienagrodzona szkoda Polaku. Sromota to słowo może dziś rzadziej używane, ale oznacza ogromny wstyd, hańbę, upokorzenie, a nienagrodzona szkoda?
Strata, której nic nie jest w stanie wynagrodzić. Niepowetowana. Czuje się tu od razu gniew, ból, ale też takie jakby oskarżenie skierowane do rodaków.
Opisuje to spustoszone Podole, a wróg nazywa go bardzo pogardliwie pochaniec sprosny, czyli taki podły, nikczemny poganin.
Bezkarnie dzieli łupy nad rzeką graniczną, nad Niestrem, czyli dzisiejszym Dniestrem. A tym łupem są ludzie.
I tu pojawia się ta wstrząsająca metafora. Kochanowski pisze, że niewierny Turczyn, czyli sułtan turecki, psy zapuścił swoje. Te psy to oczywiście Tatarzy.
Bardzo mocne określenie.
Bardzo. A co te psy zrobiły? Którzy zagnali piękne łanie twoje z dziećmi pospołu. Te piękne łanie to jest niezwykle poruszający obraz porwanych Polek, kobiet.
Obraz delikatności, bezbronności, zestawiony z tą brutalnością psów. I Kochanowski nie daje żadnej nadziei, prawda, co do ich losu. A nie masz nadziei, by kiedy miały nawiedzić swe knieje, czyli nie ma szans, żeby kiedykolwiek wróciły do domów. To brzmi jak wyrok, po prostu.
Straszne. Opisuje ich dalszą drogę, sprzedane Turkom, za Dunaj, pędzone gdzieś daleko do hordy. I jest ten fragment, który chyba najbardziej zapada w pamięć o upodleniu szlachcianek. Córy szlacheckie, żal się mocny Boże, psom bisurmańskim brzydkie ścielą łoże. Psy bisurmańskie, znowu to pogardliwe określenie muzułmanów. A to wtrącenie, żal się mocny Boże.
To taki krzyk rozpaczy, podkreślenie ogromu tej tragedii, tej bezsilności.
I skali upadku, poniżenia tych kobiet,
Rozumiem. Po tym obrazie zniszczenia i ludzkiej tragedii Kochanowski przechodzi do analizy. Co było przyczyną? Jak widzi tych napastników, nazywa ich wprost zbójcami i podkreśla ich taki, wiesz, koczowniczy, niszczycielski tryb życia.
którzy ani miasta, ani wsi budują, pod kotarzami tylko siedzą. Te kotarze to po prostu namioty.
Aha. To jest obraz ludu, który w oczach poety jest prymitywny. Żyje tylko z grabieży, nie tworzy niczego trwałego.
Ale dlaczego ci zbójcy mogli tak łatwo najechać i złupić Polskę?
Tutaj chyba Kochanowski stawia diagnozę bez ogródek. Oj tak. Wskazuje palcem główną przyczynę. Mówi, a nas nierządne, ach, nierządne jedzą. Polska jest nierządna. To jest kluczowe słowo. Co ono dokładnie znaczy?
Bez rządu, bez porządku, pogrążona w chaosie, niezorganizowana. I właśnie ten wewnętrzny nierząd, ten brak organizacji pozwala Tatarom bezkarnie Polskę jeść. Czyli niszczyć, rabować, pożerać jej ludzi i dobra.
I znowu sięga po porównanie, żeby to lepiej pokazać, prawda?
Tak, porównuje Rzeczpospolitą do odbieżałego stada, czyli stada owiec, które uciekło albo zostało porzucone przez pasterza. Bez psów obronnych.
No tak, takie stado jest łatwym łupem.
Oczywiście, łatwym łupem dla rozbójców wilków. To bardzo plastyczna metafora. Pokazuje bezbronność kraju, który nie ma silnej władzy i skutecznej obrony.
I na tym tle stawia pytanie, które musiało być wtedy bardzo niewygodne. Skoro Polska nie radzi sobie z Tatarami, których przecież trochę lekceważy, nazywa ich lekkimi ludźmi, to co będzie, jak uderzy prawdziwa potęga?
Jakiego serca Turkowi dodamy, jeśli tak lekkim ludziom nie zdołamy? To pytanie retoryczne. Miało wstrząsnąć, uświadomić to realne zagrożenie. Imperium Osmańskie było wtedy, u szczytu potęgi. Budziło strach w całej Europie.
Czyli ostrzegał przed Turkami.
Tak. Kochanowski mówi wprost, że sytuacja jest tak zła, że Turcy są właściwie o krok od tego, by narzucić Polsce swojego władcę. Ledwieć nam i tak króla nie podawa. To brzmiało doprawdy groźnie. Czyli diagnoza jest miażdżąca. Wewnętrzny chaos, brak obrony, śmiertelne zagrożenie z zewnątrz. Ale mówiłeś, że Kochanowski na tym nie poprzestaje. Nie chce tylko straszyć.
Absolutnie nie. Po tej diagnozie przychodzi czas na mobilizację, na wyzwanie do działania. Zwraca się bezpośrednio do każdego szlachcica, do każdego obywatela.
Czynny lachu.
Czynny, czyli szlachetny, godny. I co mówi?
Zetrzyj sen z oczu, a czuj w czas o sobie. Czyli obudź się, przestań spać, bądź czujny, zadbaj o swój kraj, o siebie, zanim będzie za późno.
Mówi też, żeby się nie poddawać, że trzeba walczyć. Tak, przypomina, że losy wojny są niepewne. Kto wie, jemu, czyli tobie, szczęście chce służyć. Mars, bóg wojny, bywa kapryszny. Dopóki walka trwa, nie wolno rezygnować. I celem musi być zmycie tej hańby, krwią wroga, pomszczenie krzywd, jak to ujmuje.
Jakobyś szkody nieprzyjaciel twoje krwią swą nagrodził i omył tę zmazę, którą dziś niesiesz przez swoje ziemię skazę.
Ta zmaza, ta plama na honorze i ta skaza na ziemi, czyli spustoszenie Podola, to trzeba naprawić.
Ale jednocześnie jakby trochę wątpi, czy szlachta jest gotowa do takiego wysiłku. Uderza w jej styl życia bardzo mocno. Pyta tak prowokacyjnie. Wsiadamy, czy nas półmiski trzymają? Czyli czy wsiadamy na konie, żeby bronić ojczyzny, czy może ważniejsze są dla nas uczty, suto zastawione stoły, luksus? Te półmiski stają się takim symbolem bierności, wygodnictwa, przedkładania prywatnej wygody nad obowiązek.
Dokładnie. Nad obowiązek wobec państwa.
I proponuje zupełne przewartościowanie. Kto jest tak naprawdę panem?
Nie ten, kto ma srebrną zastawę i tylko biesiaduje, ale ten, komu żelazny Mars będzie chętniejszy. Prawdziwie godny szacunku i bogactwa, jadać na srebrze godniejszy jest odważny żołnierz, któremu sprzyja szczęście na wojnie, a nie jakiś wygodnicki sybaryta.
To jest wezwanie do zmiany priorytetów.
Tak, do odrzucenia tego konsumpcyjnego stylu życia na rzecz cnót rycerskich, obywatelskich.
I po tej krytyce pada wreszcie ta konkretna, no bardzo mocna propozycja. Co trzeba zrobić? To jest chyba ten najsłynniejszy fragment pieśni. Jej serce, skujmy talerze na talerze, skujmy, a żołnierzowi pieniądze gotujmy. Skujmy talerze na talerze. Co to znaczy?
To wyzwanie jest radykalne. Przetopmy nasze srebrne naczynia, ten symbol luksusu, zbytku, na talerze to były takie monety wtedy, żeby zapłacić żołnierzom.
Żeby stworzyć i utrzymać stałą zawodową armię.
No właśnie. To uderzało w sedno problemu Rzeczypospolitej. Brak stałego wojska, które mogłoby bronić tych ogromnych granic.
Kochanowski mówi, hej, trzeba w końcu zainwestować w bezpieczeństwo.
Dokładnie tak. I argumentuje dalej, wiesz, inni ludzie trwonią pieniądze na głupoty, inszy to darmo po drogach miotali, a my, Polacy, skąpimy na własną obronę. Na to, żebyśmy mogli przetrwać jako państwo, a my nie damy, byśmy wcale trwali.
To jest gorzkie pytanie o to, co jest naprawdę ważne. I ponowia ten apel z wielką siłą. Dajmy, a naprzód dajmy. Trzeba dać te pieniądze teraz, natychmiast.
Tak, z wyprzedzeniem, żeby być gotowym na przyszłe ataki. Nie można czekać, aż znowu stanie się nieszczęście.
I znowu używa porównania, tym razem tarczy.
Tak, mówi, że tarczą trzeba się zasłonić przed ciosem, a nie szukać pancerza, puklerza, jak już jest się rannym. Pozno puklerza przebici macają. To jest pochwała przezorności, działania z wyprzedzeniem, myślenia strategicznego.
Dobrze, przechodzimy do zakończenia pieśni. I ono jest chyba, no, wyjątkowo gorzkie. Nie pozostawia obojętnym.
Tak, jest bardzo mocny.
Kochanowski przywołuje przysłowie, które było znane już wtedy. Cieszy mian ten rym, Polak mądry po szkodzie. No, wydawałoby się, że taka tragedia jak ten najazd, no musi czegoś nauczyć, prawda? Zmusić do zmiany. Ale on od razu to podważa. Wyraża jakąś obawę. Obawę, że nawet ta straszna lekcja pójdzie na marne. Pisze, lecz jeśli prawda i z tego nas zbodzie, czyli co jeśli to przysłowie to nieprawda? Co jeśli nawet ta katastrofa niczego nas nie nauczy? I wtedy ostrzega Kochanowski. Powstanie nowe, jeszcze gorsze powiedzenie. Polak i przed szkodą, i po szkodzie głupi.
Ojej.
To jest puenta pełna takiej czarnej ironii, pesymizmu. Ale przede wszystkim to jest ostatnie, takie desperackie ostrzeżenie. Próba wstrząśnięcia tymi sumieniami do głębi.
Patrząc na całość, widzimy Kochanowskiego jako wielkiego patriotę. Ale co ten patriotyzm dla niego właściwie znaczył? Jak on go rozumiał?
W tej pieśni patriotyzm to na pewno nie są jakieś puste słowa, deklaracje. To jest przede wszystkim takie głębokie poczucie odpowiedzialności za państwo.
Mhm.
Miłość do ojczyzny, która wyraża się w gotowości do działania, do obrony granic, do osobistego poświęcenia, ale też i, to jest bardzo konkretne, do płacenia podatków na armię.
Czyli bardzo praktycznie.
Bardzo. To zrozumienie, że bezpieczeństwo, pomyślność kraju zależy od zaangażowania i, no właśnie, przezorności obywateli, szczególnie tej elity, szlachty.
A sam utwór to chyba taki klasyczny przykład liryki apelu.
Zdecydowanie tak. Mamy tu podmiot mówiący, możemy go utożsamiać z samym poetą, który zwraca się wprost do adresata zbiorowego, do Polaków, do szlachty, cenylachu i celem jest perswazja. Tak, przekonanie odbiorców, żeby przyjęli pewną postawę i podjęli konkretne działania.
A jakich środków używa Kochanowski, żeby przekonać? Bo widzieliśmy ich sporo.
Można powiedzieć, że działa na dwóch torach. Z jednej strony mamy bardzo silne argumenty emocjonalne. Gra na poczuciu wstydu, hańby, sromota, wzbudza litość i żal, opisując los jeńców, żal się mocny Boże, ale też strach przed tą potęgą turecką.
A z drugiej strony?
Argumenty racjonalne. Wskazuje na oczywistą potrzebę obrony granic, na konieczność posiadania stałego wojska, przedstawia tę argumentację finansową. Lepiej zapłacić, niż stracić wszystko. Logicznie pokazuje, jakie są skutki bierności i tego nierządu. No i ta przestroga o tarczy, myślenie długofalowe.
A ta ironia na samym końcu?
Jaka jest jej funkcja?
Jest niezwykle mocnym narzędziem. Ma zawstydzić tych odbiorców, pokazać im, jak w krzywym zwierciedle ich własną potencjalną krótkowzroczność, bierność. Ma ich sprowokować do myślenia i oczywiście w intencji poety zmusić do zmiany. To taka gorzka pigułka, ale może właśnie ona była potrzebna, żeby obudzić te uśpione sumienia.
Dobrze, to spróbujmy teraz zebrać te najważniejsze wątki z naszej rozmowy o pieśni o spustoszeniu Podola. Co szczególnie warto zapamiętać, na przykład przed jakimś sprawdzianem?
No, przede wszystkim to, że pieśń jest taką bezpośrednią, bardzo emocjonalną reakcją Kochanowskiego na konkretną tragedię. Ten najazd Tatarów na Podole w 1575 roku. I że to się wydarzyło w bardzo trudnym momencie dla Polski podczas bezkrólewia.
Warto też zapamiętać ten wstrząsający obraz ludzkiego dramatu tych porwanych w jasyr, ale też ostrą krytykę skierowaną do szlachty, jej bierności, braku organizacji, może nawet tego zamiłowania do wygód, które poeta widzi jako przyczyny klęski.
Kluczowe jest też to, że Kochanowski nie poprzestaje na krytyce. On proponuje konkretny program naprawczy. Wzywa do natychmiastowego działania, do opodatkowania się na stałą armię, stąd to słynne hasło „skujmy talerze na talery” i do osobistej gotowości do walki.
Pamiętajmy też, że to jest mistrzowski przykład liryki apelu. Utworu, który ma wpłynąć na odbiorców, używając różnych środków perswazji, odwołując się i do rozumu, i do emocji. I wreszcie nie można zapomnieć o tym gorzkim, ironicznym zakończeniu, tym z przysłowiem Polak mądry po szkodzie. Kochanowski wyraża obawę, że nawet ta tragedia może niczego rodaków nie nauczyć i formułuje tę druzgocącą przestrogę, że Polak może okazać się i przed szkodą, i po szkodzie głupi. To rzeczywiście potężny tekst, zrodzony z trudnych czasów, ale też z takiego głębokiego poczucia odpowiedzialności za wspólnotę. I jego główne przesłanie wydaje się, no, wciąż jakoś aktualne, że los państwa zależy od postawy obywateli, a bierność, patrzenie tylko na własny interes, brak przezorności, no, mogą prowadzić do katastrofy.
I zostaje z nami to pytanie z tej ironicznej puenty, prawda? Pytanie o naukę płynącą z historii. O mądrość albo jej brak po doświadczeniu jakiejś klęski. Właśnie. Może warto się na koniec zastanowić, czy takie gorzkie diagnozy, jak ta postawiona przez Kochanowskiego za pomocą przysłowia, czy one tracą na aktualności? Czy trafnie opisują jakieś, powiedzmy, powtarzające się mechanizmy społeczne? Czy to już tylko historia? No i czy historia, nawet ta bolesna, faktycznie zawsze nas czegoś uczy? To są pytania, które ten tekst napisany przecież ponad 4 wieki temu wciąż wydaje się nam zadawać. I chyba już samo to świadczy o jego niesamowitej sile i aktualności.